Yo, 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 obejście patrz szybkiego kopiowania, pół solo, pierw zaczynamy z kolegą, a potem solo. Tak jak widzicie, M C O potrzebny, kolega też potrzebuje z przechowalnią na numer trzy. Eee, kolega potrzebuje tylko bunkier i M C O i strzelnicę. W bunkrze ma strzelnicę. My potrzebujemy biuro, poziom jeden, dwa albo trzy i warsztat. W arenie te kopie się zmieniają znowu na Elegy, darmowe Elegy, więc nie wiem, czy to naprawdę tak działa na sto procent. Nie polecam, po prostu biuro. Tak jak mówiłem, kolega ma strzelnicę, bunkier i M C O. My będziemy kopiować E C, szok czy tam jakikolwiek, aby był na jak najwięcej na full. W środku w M C O mamy już darmowe Elegy wstawione. Jak masz jakiś tam inny pojazd, wyjedź go i wstaw nowy pojazd Elegy. Ustawiamy trzecią, trzecią osobę na standardowy F P S, to jest tylko na chwilkę. Kolega wchodzi w akcję, strzałkę w górę zajęcia i wchodzi w golf i odpala po prostu tym z, z członkami z tej sesji, nie? Jemu się tam będzie ładować szesnaście sekund i wtedy mu się, nam się pokaże koło minimap ten jego zaproszenie. Co on wtedy robi? On daje strzałkę w górę i raz strzałkę w lewo. I stoi na tym, jeszcze nic nie wciska, po prostu czeka. Strzałkę w górę, strzałkę w lewo. My wchodzimy tutaj, zaproszenie czekamy, bo on jeszcze wci-, niechcąco wcisnął i on wyłączył te szybkie akcje, więc jeszcze raz to zrobił. Koło minimap nam się pojawi szybkie akcje. Teraz my wdajemy telefon w górę, wchodzimy na S M S-y, tam lista gra. Stoimy na tym trzy, dwa, jeden, wciskamy razem, ale ja spamuję też D-pad w prawo. I potem spamuję, spamuję, spamuję i będę słyszał dwa takie pstryknięcia. Pstryk, pstryk. I potem potwierdzam ten komunikat. Kolega wychodzi z telefonu, wszystko git, wychodzi po prostu z niego. Idzie do niebieskiego kółka teraz i stoi na wejdź ze członkami i wszystkim tam, nie? Nie na wejdź sam, tylko tę inną opcję. My odpalamy jakąś tam, tą, wybieramy jakąś broń, nieważne jaką, czekamy trzydzieści sekund. Jak wam przy tej strzelnicy się nie uda, możecie od nowa próbować. Żaden problem, tylko kolega musi od nowa odpalić szybką akcję. Nie trzeba sesji zmieniać nic.
Czekamy, jak ten czas przeleci. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I jeszcze teraz kolega wchodzi, wciska w X czy tam A i wchodzi właśnie w M C O z nami. My wchodzimy w interakcję, dajemy zabij się i mamy zgona. Respimy się na dokach. Ustawienia możemy już zwrócić, y, z tym bieganiem, nie? Więc lewy gałek wciśnięty to nie trzeba już. Po prostu wchodzimy w ustawienia i na sam dół i zmieniamy z powrotem. Biegnijcie tak mniej więcej gdzie ja. Nie, nie zawsze tam się respicie, nie? To zależy nieraz od tego. Od zgona. Tutaj te akcje widzicie, wszystkie niebieskie, to mniej więcej wiecie, gdzie macie biegać. Tutaj stoimy i zamawiamy duży pojazd. Nasz znajomy jedzie do naszego biura. Tam, gdzie jest nasze biuro, on tam jedzie. Swoim M C O, czy jedzie, czy leci, jak chce, ale tam go znowu zamówi i stoi tym, przy naszym tym, yy, biurze. My bierzemy kalister. Tutaj właśnie jest ten, ten kontener. Oblewamy kalisterem, benzyną ten kontener tak. Jeden bok na pół, przód i ten tył trochę, nie? Sprawdzam, czy mam L G z tyłu wstawione. Mam. <clears throat> Zjeżdżam do tyłu. Tak powolutku go pcham do tyłu, nie? Nie za dużo. Muszę go tak teraz ustawić, żeby miał niebieskie kółko. Ale musi to kółko stać właśnie w tym oblanej benzynie tam, w tym właśnie w tej strefie, nie? Tak jak z po-, poprzedniego glitcha znacie, to jest po prostu wszystko to samo. Tylko trochę jest tym M C O, to jest <clears throat> jazda, wiecie chyba jaka. W sumie znajomy już może opuścić sesję, ale wam zaraz pokażę, gdzie on tam mniej więcej musi stanąć. Tak, no ulicę dalej od twojego biura, nie? I może wyjść z sesji i tyle, nie? Aby był nie za blisko twojego wjazdu do biura, po prostu ulica dalej. Bo ta ulica dalej, gdzie on postawił, to będzie nasze respienie. Zamawiamy auto, tutaj akurat już u mnie stał. Zamawiamy auto, które chcemy kopiować, ja będę używał E C, bo tam będę mógł zmieniać tablicę. Tutaj akurat na tym nie widać, ale się naprawdę zmieniają, nie bój się.
Wjeżdżam na połowę tej benzyny oblanej, więc pół na pół. D-pad w prawo daję i potem potwierdzam. To tak trzy cztery razy trzeba potwierdzić, tak pstryk, pstryk, będzie słyszał. Kontener się zrespi z powrotem, my będziemy pół kontenera, dajemy gaz. Wychodzimy z auta, auto znika, ale on się znowu pojawi od razu. Tak jak mówiłem, patrzcie, tam jest moje biuro, tam troszkę na dole, a kolega stoi ulicę obok i on teraz wychodzi z sesji. To nie musi być akurat ta sama ulica. Ja jadę tutaj, w sumie nie tu, tu troszkę źle pokazałem, ale zaraz wam pokażę inną lokację. Jadę po prostu na Del Piero, tam na tym molo, przy tego molo, nie? Chyba każdy wie, gdzie to jest. Widzicie, auto się znowu zwróciło. Jedziemy tym M C O. Nie wiem, czy teleport zrobić, czy to zadziała, po prostu jedź. Tak daleko to nie jest. Tutaj miało to być. Tu, o, właśnie tutaj. Zabłądziłem. Więc lecimy dalej. Tutaj ten płot, co w poprzednim odcinku wam pokazywałem. Po prostu najlepiej to dla mnie działa. Trzeba go dobrze ustawić. Tak troszkę w skos. Jedziemy do tego płotu tam. Ale aby było niebieskie kółko, jak wysiądziemy, nie? Po prostu on musi te... Co teraz robimy? On musi zablokować nam tą animację, żeby ta klapa się nie otworzyła, nie? O tu tutaj właśnie całkiem tym chodzi. Widzicie? Jakby się klapa otworzyła, nie dałoby rady, dlatego nie będzie pokazyła dla nas animacji, nie? Zamawiamy znowu to auto, co będziemy kopiować, to będzie easy. To nieważne, z jakiego garażu to jest. Czy tam jaki pojazdkolwiek chcesz sobie zamawiać. Możesz po kolei każdy pojazd, co masz w garażu, sobie zamówić, ale oryginały sprzedać, a kopię zostawić. Wiecie, jak masz, nie masz E C, a masz jakieś super samochody, zamów po prostu je po kolei i ten. Skopiuj je wszystkie i sprzedaj oryginał. Bo oryginał idzie za miliony, czy nawet niecałe. Ale dobra. L G stoi w środku, my podjeżdżamy tutaj, zamówiliśmy pojazd, który chcemy kopiować, D-pad w prawo, potwierdzamy, mamy ładowanie i respi nas koło naszego biura. <clears throat> Tam, gdzie nasz znajomy zostawił właśnie swojego M C O. W tym przypadku Jaro. Więc wjeżdżamy do garażu, do biura. Jak nasza postać wyjdzie, to od razu zamawiamy nowe L G do właśnie M C O.
Nie tutaj, kuźwa, tu. Teraz w tym momencie yy, wsiadamy w ten pojazd, wjeżdżamy w warsztat, zmieniamy tablicę i wyjeżdżamy na zewnątrz, jak chcesz dalej to kopiować, ale tak jak ja wam mówiłem, wyjdź wtedy z buta i zamów sobie inny pojazd, który chcesz skopiować, taki masz super te samochody, coś tam, nie? I jedź potem do M C O i zaraz ci powiem, co trzeba dalej robić. Więc nie chcesz tego kopiować, to nie wyjeżdżaj na zewnątrz, tylko wróć do warsztatu, czy wróć do, na ten garaż, nie? I wyjdź z auta, wyjdź z garażu, zamów auto, które chcesz znowu zamówić, jak nie masz E C. I jedź znowu tutaj na to miejsce, czekaj, jak się pojawi komunikat, że Elegy darmowe jest dostarczone. Dlatego ten glitch, kopia trwa, tak powiem, dwie minuty. Jedna kopia. Czy tam dziewięćdziesiąt sekund. Naj-, najdłużej to trzeba czekać, że to dostarczenie Elegy, nie? Jest, potwierdzasz, Depot w prawo potwierdzasz, wjeżdżasz znowu do garażu i wszystko w kółko to samo. Wysiada, zamawiamy Elegy za darmo. Jak masz ten pakiet kryminalisty, czy nie jesteś w sekosurfie, to kup jakiś najtańszy pojazd, wstaw go w M C O. To jest pojazd do stracenia. Tak jak mówiłem, wyjdź z buta, zamów znowu jakieś inne auto, jak nie masz I S I, jak chcesz po prostu swoje wszystkie super samochody skopiować i oryginały sprzedać, a kopię zatrzymać, bez problemu można. Najlepsze się sprzedaje E C, Dead Bike, czy tam z areny pojazdy, Retro Elegy z, od Benego. No, tam jeszcze para, ale to nieważne. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Yo! Zima nadchodzi, więc czapeczki kupujecie.